Elo, elo, dziś odcinek premium. Biały potwór.
Czy jedziesz na trening ze swoim przyjacielem?
Jadę na Fuzz Gym chyba? Fuzz Gym, tak to było?
No, fus.
Fuzz Gym. Spotkać się z prawdziwym białym potworem. Elo, elo. Robię vloga.
Pawlito Przybylok, jeden z najlepszych naturali w Polsce, jak nie aktualnie najlepszy, moim
Spoczka, co?
Dawaj, dawaj.
skromnym zdaniem.
Okej. Dawaj, dawaj, Seba, no.
Też tak masz, że zaczynasz zawsze od słabszej strony?
Tak, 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 tak. Później generalnie nie powinno się raczej tak robić, ale mam tak, że później tą mocniejszą w ten sposób manewruję tempem, żeby wyszło tyle samo powtórzeń.
To teraz co, kiedy start?
Wiesz co, dwudziesty siódmy myślę.
Siódmy. No ja to już wiem, zapisuję sobie. dwudziesty siódmy nie startować. <laughs>
dwudziesty siódmy, no. Tak sobie myślę. Jeszcze jeden ze mną, no. Teraz sama, sama elewacja i, i ściąganie, no. S, s, samą łopatą, wiesz.
Nie ma opcji.
To generalnie ja to...
Mi już przy tej ostatnim, co teraz robi na siłę, szarpałem, tu już yy, przed ramię odpadło.
No. Okej. O, no to widzisz, to ci nie spełniałem swojej funkcji. Skubane.
Nie, nie, nie.
<laughs> Dawaj, dawaj, ekstra.
Dobrze, dobrze. Dwa, siedem.
Jeszcze raz. Opa. O kurwa.
Ja często robię tak, że jak już nie potrafię tutaj dociągnąć, to robię samą elewację i depresję.
No.
Tu.
Okej. Już nie, nie dociągasz do końca.
W ten sposób. Nie, nie, robię tylko ruch. Tu. W ten sposób, nie?
Dobijasz.
No.
<laughs> Wchodzisz od razu?
Tak, tak zwany...
E, zostawić ci to czy niżej?
To będzie już moja trzecia w zasadzie. Bo ja, ja zrobię pier...
Znaczy teraz drop, co?
No to możemy pierdolnąć dropa. Nie, to w sumie zostawię tyle, ile jest.
Spoko.
Zobaczymy. Myślę, że to pójdzie kurwa na piętnaście powtórzeń teraz.
Ale i co, myślisz, że na dwudziesty siódmy? Ile ostatnio miałeś wagi?
No.
Startowo?
Najniżej chyba schodziłem do siedem siedem.
siedem siedem.
siedem sześć chyba nie pamiętam, czy, czy, czy było.
I co, celujesz to samo albo poniżej?
Myślę, że tak. Myśl... Kurwa, ja stary, myślę, że siedem siedem byłoby takie ok, tylko że z jakością, jakby tak, z taką świeżością, jaką miałem w Anglii. Bo ja w Anglii ważyłem kilogram więcej, ale był, mam wrażenie...
Okej. Wyglądałeś lepiej niż kilogram później.
Tak, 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 tak.
Nie, ale to ja miałem tak samo na Cyprze, nie? Kurde. Czy, przepraszam, na Cyprze miałem sześćdziesiąt dwa.
To
Na Cyprze, Holandii i Norwegii. Norwegii sześćdziesiąt dwa.
sześćdziesiąt dwa, o kurwa.
Na Cyprze miałem sześćdziesiąt dwa.
No.
Wyglądałem moim zdaniem najlepiej. Na Holandii no podobnie praktycznie. Ta sam, tam niedużo, nieduża różnica wagowa mniej.
No.
Na Norwegii już byłem coraz bardziej płaski, coraz mniejsza waga, a nie mogłem tego nabić nawet.
No.
No i Polska i Niemcy to już nie ma o czym mówić, nie?
No kurwa ciężko, ciężko było, co?
Nie no, to ja, ja też nie, nie, nie przeszacowaliśmy tego, że... Okej, to nie tak, że pięć startów jest złe, ale okres czasu między pierwszym a, a ostatnim był dramatyczny, nie? Maksym, ja teraz myślę na przyszłość, jeśli jak nie wiem, dwudziesty siódmy, jeśli to prawdopodobnie pójdzie, no to ja zrobię jeden wariograf, sześć tygodni i maks startów sześć tygodni, koniec, nie? Już dalej, dalej nie lecę, pierdzielę. sześć tygodni w formie maksymalnej, ani, ani dnia dłużej. Bo to się nie zwraca w ogóle, a zajechanie coraz większe.
Kurwa pewnie, że tak. Ja tak, ja miałem między Anglią a Polską miesiąc chyba różnicy to był.
Ty, ale najlepsze jest, wiesz, że robisz cały czas to samo.
Tak.
Ni- nic nie zmieniasz, a ty się czujesz coraz gorzej i wyglądasz coraz gorzej, nie?
Mas, się, my tam fakt faktem nie podkręciliśmy jakoś bardzo założeń, ale mnie stary po Anglii chwyciła taka woda, ja stary wróciłem z Anglii, ja, w chuj, ja stary, nie mówiłem tego chyba nigdzie, ale po Anglii, jak się obudziłem dwa dni później już w Polsce, brzuch cały zalany, zalany, autentycznie zalany, jakbym się napierdalał nie wiadomo ile, nie?
Puchłeś wodą? Mokry. No. No ja wiem, a to ja tak samo miałem. Ja miałem tak, że wiesz, przy mojej, przy mojej masie ciała, ja wstawałem z dnia na dzień, tam już po, po, po Norwegii, z, na, z dnia na dzień wstawałem kilogram cięższy. I to było sam, sam dotykasz brzucha, a tu taki ponton, nie?
Ta.
Następnego dnia wstajesz kilogram lżejszy znowu. I tak już takie były skoki, nie?
Była. To ja właśnie de facto wagę miałem kilogram więcej, A to była masakra jakaś, kurwa. To au- autentycznie, ja, ja, ale wystraszyłem się w chuj tego.
Nieźle. Ale tak, no to tak działa, nie? To już się, kurde, ciężko tam już coś później działać.
Wystraszyłem się, bo my dwa tygodnie poświęciliśmy na to, żeby wrócić do baseline'u, nie? Przed, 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 Pol przed Polską.
No, no wiem, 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 żeby to rozładować też, ale coś podbijaliście potem?
Ta. W sensie, od, no pik robiliśmy tylko, nie?
Że... Tak, tak, chodzi mi, że jak potem widziałeś, że to ciało już reaguje źle, w sensie, że łapiesz wodę, to podbijaliście trochę kalorii coś do, do góry?
No.
Czy właśnie szliście w drugą stronę, żeby ciąć?
Nie, nie, jakby trzymaliśmy to w miarę, w miarę na jednym poziomie, ale wody piłem jeszcze więcej niż normalnie, nie?
Trzymaliście. Okej. O kurde, nie tata. Kurde, ja tak y, zauważyłem, nie mogę pić Monsteru na treningu, nie?
Czemu?
Wzdyma mnie bardziej.
Okej, to...
Ja po wodzie gazowanej tak miałem i tak kilka razy spróbowałem, znaczy tak, Monster jak mi się wygazuje, jest okej.
No. Jest, jest, jest git, okej.
Jak, jak otworzę świeżo i popijam i trenuję, to nagle coś tam mi się bulgocze, nie?
Okej.
I mówię, no nie.
To ja w sumie nie zwracałem uwagi na to, jakby nie, nie czuję, że coś jest źle.
Znaczy ja, wiesz, Paweł, kiedyś ja też nie czułem. <laughs>
Okej, okej. Okay. Wszystko rozumiem. <laughs>
O kurde.
A, bo się obniżyłem sobie.
Nie, nie, za, mam za krótkie nóżki.
<laughs> Coś sobie wezmę ściągnę na chwilę.
Okej. No ale już czuję, że to jest na oparach, nie? A ty też jesteś teraz w deficycie? Bo dobrze, dobrze zapamiętałem?
Tak. Na delikatnym.
Okej. No ja też. <laughs>
<laughs> Z jednego, z dwóch kebabów dziennie zrobiliśmy pół tylko.
Rozumiem. I bez sosu.
Tak. Pół, półtorej kebaba deficytu.
Muszę zapisać na kartce. Spotykać się tylko z mniejszymi od siebie, <laughs> słabszymi od siebie i w gorszej formie od siebie. <laughs> Chodź.
Nikt nie powiedział, że wyglądam lepiej. Ja po prostu mam, wie, duże łapy, dlatego zakrywam resztę.
Co? No zobacz, różnica łapy.
Akurat.
Jest...
To, to kurwa.
To jest... E, czekaj. To ty byłeś w jakiej kategorii?
Bodybuilding. Tam.
Nie no... <laughs> Wiem, wagowej.
Junior. Aha. E, w tej middle.
W sensie ty nie byłeś najcięższa, ty byłeś... E... Bo teraz jest... W tym roku było pięć. A wtedy były cztery?
To w tym, w, w tym roku byłbym w tej przedostatniej.
Okej.
Bo tam było tak, że było tak dziko to zrobili. Yy,
Poczekaj, czyli wtedy rok temu byłeś w najcięższej? Nie, w średniej.
średniej, tak, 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 średniej.
Okej. A teraz byś było, było więcej, byś był wyżej niż średnia.
Tak, bo oni zrobili chyba tak, że siedemdziesiąt parę do osiemdziesięciu jest ta, powiedzmy, lekka, ciężka, coś takiego i od osiemdziesięciu wzwyż było już wszyscy.
Okej. No.
Bo tam bo ten Radu był w tej najcięższej, a on ważył osiemdziesiąt kilo.
Okej. Okej.
Czyli między Radu a tym, właśnie między Radu a tym Leśniakiem było kurwa piętnaście kilo chyba.
Nieduża różnica była już. Okej. O kurde.
No czaj, jakby wiesz, to, te, tego typu case tam był.
Więc śmiało myślę, że można by jeszcze tą ciężką podzielić na dwa.
Tylko nie wiadomo, czy by ilości ludzi nie zabrakło.
No właśnie, to, to też jest prawda. Więcej metali by musieli dokupić.
Opa. Mi się, mi się klatka pompuje od chodzenia, nie? Chyba i, i chciałbym, żeby inne partie się tak pompowały. To najlepsze jest to w tym wszystkim, że jak zaczynałem w ogóle, nie, nie z siłownią, ale ogólnie jakiś jakikolwiek pierwszy trening w życiu.
Mhm.
Taki domu, pompki, takie rzeczy. To robiłem klatę pięć razy w tygodniu same pompki, nie? Tam objętość była taka, tak kosmiczna, wiadomo, nie taka intensywność, bo nie było ciężaru.
No.
Kurde, klatka jest moja najlepsza partia, nie?
Mm.
<laughs> Ale to wiesz, częstotliwość była tak wysoka.
U mnie klatka zawsze była tą najgorszą, właściwie.
Okej.
Teraz w ogóle myślałem, że nie poprawię zbyt wiele, ale klatka, kurwa, zrobiła mi się tak pełna. Zobaczymy, na ile, ile z tego zostanie później na koniec, ale widzę, że duży, duży progres zrobiła, nie?
No mi brakuje właśnie takich maszyn, nie? U siebie. Żeby dopompować.
Ale u was na ekstremach jest dużo Panaty. I Panatta też ma całkiem fajne maszyny.
U nas Matrixów jest dużo.
No to okej, no to... Yy, to chujowo w takim razie, bo yy, u mnie właśnie na jednym z ekstremów jest bardzo dużo Panaty i jest, na, i jest spoko.
No.
Okej, fajne.
Dobrze, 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 nagrały się tylko cztery powtórzenia, będę mógł, będę mógł rzucić i powiedzieć, a tam Paweł, cztery powtórzenia zrobił.
Tak.
<laughs> Gorzej jak ja zrobię cztery.
<laughs> Będziemy na równi wtedy.
Tu jest ten.
Pomóc ci wynieść ten pierwszy, czy nie?
Zobaczę właśnie, ty, ja zawsze sobie, a wiedziałem, że coś mi nie gra. Ja sobie gąbki zawsze podkładałem tutaj.
Tutaj. A masz to ze sobą, czy nie?
Ta. Chyba nie ma gąbków, ale gąbków, nie ma gąbek, ale faktycznie mogłeś powiedzieć, że ma ci pomóc, bo też nie, zapomniałem.
A to ja, że ja nigdy tutaj nie używałem niczego takiego, więc...
Tam masz jakieś belki, ale tu możesz mi pomóc, tak, tak.
Dobra, dobra, to machniemy.
Bo faktycznie ja, ja zapomniałem o tym, że tu się tak kurde wynosi słabo.
Dobra. Ustaw się.
Okej.
Trzy, dwa, hop, hop.
Okej.
Dawaj, dawaj. Mocno. Mhm. Dawaj, dawaj, dawaj jeszcze twoje.
Fu.
Mocno, mocno twoje, mocno twoje.
Okay.
Oj, zajebiście.
Chuja. Nie ma chuja.
<laughs>
Mocno.
Fajnie.
Ostatnie czasy tak sobie zestaw taki z dupy zrobiłem, bo wiesz, wracałem po tej Azji.
Ja bym zostawił tyle na, na drugą.
Okej. Druga sobie?
Tak, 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 tak. Chyba że lecimy sobie dalej w sumie. Chyba że lecimy dalej.
Znaczy nie wiem, czy nie cofasz się i nie lecimy wtedy dalej?
To mówisz, że backofa, żeby zrobić.
Ja bym zrobił, no i sobie gdzieś tam pod dziesiątkę podszedł, bo kurde... Tu już czułem, że nie tylko klata płonie.
No to... To może... <laughs>
<laughs> Czyli co, mówisz, dwudziesty siódmy bodybuilding i męska sylwetka?
Tak. Tak, tak, tak.
Yy, nie no, tak generalnie jakby tam... Nie chciałem na filmiku mówić, żebyś nie miał dowodu.
I tutaj padły sekrety, o których się dziś nie dowiecie, ale może wyjdzie to w najbliższym czasie.
Leciutkie teraz.
Jeszcze raz. Za tym, żeby... Ile trenujesz w tygodniu? Cztery?
cztery pięć, raczej pięć, no.
Okej, no to widzisz, ja jestem już skłonny zejść do trzech, nie?
Oj.
Naprawdę. Cztery trenuję od zawsze, bo... Znaczy ogólnie miałem w życiu taki moment, że trenowałem sześć razy, nie? Ale to głupota była.
No.
Totalna. Ale zmierzam do tego, że jestem...
Dawaj, dawaj, no. Jeszcze dwa twoje przynajmniej. Mocno, raz. Jeszcze jeden. Dobrze.
Kurwa. Ale będzie zgon. No ostatnio Tibara robiłem takiej siłce mniejszej u siebie. Znaczy u siebie.
Nie, no jakby to jest ciężkie na dole, jakby ten profil oporu jest malejący, jakby maleje bardzo, no.
Maleje? Okej. Okay. Yy, przekonujesz mnie.
Wiesz, to wynika z samego w sobie jakby, wiesz, tutaj tej maszyny, ale to jest za mało, za mało.
Nie no, ja miałem tak czasem, że na tych Tibarach, takich, no takich innych, takich zwykłych, klasycznych, to że najciężej było właśnie w górze dopiąć.
Możesz... No. To tutaj tak nie jest.
Odwrotnie jest, okej.
No zobacz sobie.
Hop.
Dawaj, dawaj, no.
Jak się już nie oderwę, to ni chuja.
<laughs>
Ech. Powiem tak, to była moja główna.
Ja bym jeszcze dwudziestkę tu rzucił. Dobra, nie chcę, nie chce mi się szukać te.
Zapamiętać, trenować z słabszymi.
Nie chce mi się szukać, to weźmiemy dwudziestkę piątkę.
Ech.
Yy, no ale kurde, to jest, to jest taki case. Ja też trenowałem właśnie tak, tak jak u Mario, tylko że ja też trenując u Mariusza miałem dużo mniejszą świadomość samego w sobie treningu, nie?
No, no, no wiadomo, wiadomo, no.
Wiesz, dla mnie to było kurwa ciężki trening, wiesz, powiedzmy, nie, robię piętnaście repów na klatę, ostatni rep jest taki. Mówię, ale ciężko w chuj, nie?
No wiem, wiem. Ale też wiesz, widzę też taką poprawność.
Kurde, żeby to też nie zabrzmiało głupio, no bo w sumie to, to, to też będzie, będzie, będziesz w tym worku.
<laughs> No.
<laughs> Że jak ktoś ma predyspozycję na początku już, albo nawet nie, jeszcze zaczynając trening, ma jakieś predyspozycję nóg, to ma kurwa tak dużą potencjał, żeby nabudować tylko, znaczy siedemdziesiąt procent przeznaczyć na górę, że naprawdę jest ogrom kurwa.
Tak. No.
Znaczy są, wiesz, są zawodnicy, co to, to Dirk pamiętam, że w ogóle nóg nie miał, nie? Widziałem jego foty, więc to też nie jest zero-jedynkowe, ale widzę dużo, no wiesz, kurde, ktoś robi nogi raz w tygodniu, a mu puchną jak balony.
No kurwa.
No ale to też może nie sam, nie sam rozmiar nogi, tylko też te wyrzućce, nie? Kształty nóg. To jest kurde kosmos. W niektórych przypadkach. Zapas na piętnaście, dawaj. Nie no, jeszcze piętnaście ruchów było w zapasie.
Kurwa. Jak nic, weź tam pierwsze powtórzenie zapętli.
A zapewne. Nie, no, najlepsze jest to, że wiesz... E, kurde, no nie wiem jak to powiedzieć w sumie. Ja jestem bardzo... Bym powiedział, że kiedyś byłem bardziej kontaktowy, a teraz jestem taki bardzo... Mm, Wera, Wera się śmieje, że jestem buc, nie?
Ale chodzi ci...
Że jestem...
Ale chodzi, chodzi ci jakby takie kontakty międzyludzkie. Okej, okej.
Ludzkie, no. Że jestem bardzo buc i się śmiejemy trochę, bo kurde, naprawdę, czasem mam tak, że trudno mi się z kimś dogadać, a pamiętam, że już tak... Żeby nie, żeby nie, nie palnąć. Rok temu, z półtora roku temu gadaliśmy, żeby się coś spotkać chyba, nie?
Coś takiego, no.
Już było i tak, i zobacz, ile czasu minęło, żeby to się udało, nie? To już jest jeden fakt, ale drugi jest taki, że właśnie ja mam takie kurde... Nie wiem, wydaje mi się, że kiedyś byłem bardziej otwarty, a teraz mam takie, że kurde... Ale to chyba też wynika trochę i z wieku, drugie to z charakteru. Na pewno głównie z charakteru, ale też mam takie uczucie, że... I tutaj przyjeżdżając i mieliśmy też w poniedziałek byliśmy na koncercie i miałem takie... Kupiliśmy koncert trzy miesiące temu, nie? I mówię, kurwa, kim się w niedzielę.
No.
Nie chce mi się jechać. Po co ja tam jadę, nie? Po co ja to kupiłem? Ale wiesz, siedliśmy samochód, jedziemy, mówię, ale fajnie, nie?
No.
Wyjść z domu.
Fajnie, nie? To...
I teraz tak samo. Wiesz, wstałem rano, mówię, kurwa, wstałem o jedenastej, o dziesiątej, a się umówiłem, że trzeba wstać, nie? Ale już jadę samochodem, kawka wypita, monsterek wypity, mówię, ty, fajnie.
Fajnie. Ja, ja też tak mam, że czasem jak, jak się z kimś umawiam, to przy, przychodzi co do czego mówię, kurwa mać, no nie, a trzeba było się, trzeba było powiedzieć, że nie, że nie mogę, nie?
No. No. Albo spotkać się gdzieś przejazdem kiedyś, ja.
No, tak. Ale właśnie jak już dochodzi, jak przychodzi co do czego, no to faktycznie jest spoko, nie?
Jest tak, no. No.
Więc to też można faktycznie.
Czekaj, ja tu muszę, muszę chyba zdjąć.
<laughs>
Chyba na pewno. Nie, bo ja nie wyciągnę plecami, a...
No.
Znaczy nie tylko plecami, ja nawet nie wyciągnę szar szarpiąc całym ciałem.
Okej. No, ale... E, co patrzysz?
Właśnie opowiadałem Pawłowi, że jestem bucem.
<laughs>
No ale że jak już dojechaliśmy, to jest fajnie.
Dać ci tą tą wyżej trochę, czy? Tą platformę?
Kurde, już z takim ciężarem dam radę.
Jest, wszyscy są przeciw W N B.
Gdzie?
Czemu?
Tutaj.
Czemu? Patrzą na ciebie krzywo?
Nie wiem, bo, bo mam kolegów i nie wiem, czy się przyznawać.
<laughs> Ja, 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 już, ja już ściągnąłem koszulkę, także ja nie ten.
Rozbierać się, czy nie, nie? Właśnie widzę, nie?
Jedyne za co mogą mi tutaj karcić, to za te, za, za klapki. Bo tutaj są od, tacy oldschoolowi ci kulturyści, to mogą mnie tutaj zwyzywać trochę.
Idzie sobie zrobię z Pawłem. <laughs>
Ej, ale szczerze, koksy mnie mniej hejtują za moje małe ciężary niż naturale. Nie?
No bo koksy są spoko, oni trenują tyle lat, tego żelazwa przerzucają tyle.
Zrób, zrób. Dawaj, dawaj, no. Ale idzie, ale idzie.
Specjalnie na tosty sól posypałem.
Zrób, zrób, zrób jeszcze dwa, dla naturalizmu. Dobrze.
Za naturalizm.
Wolne, wolne, jasne.
Ty też mi to nic nie mówi, bo nie kojarzę ludzi, bo mówię ci, ja, ja od dłuższego czasu, tak jak gadaliśmy, że e, że mówię, ciężko mi się dogadywać z ludźmi, spotykać.
Aha, okej.
To też, ale to też jedna rzecz, ale oddzielna.
No.
O, teraz lepiej się ułożyłem.
Nie martw się, Paweł, i tak jesteś ogromny.
Czajcie talię Pawła i zwróćcie uwagę, że tam jeszcze jest tkanka tłuszczowa, która zejdzie i będzie ta talia jeszcze, jeszcze węższa. Szerokość ramy w górze i sam kształt mięśni. To po prostu wygląda, jakby tam jakieś piłki powsadzał.
Ej, a poślad wypięty?
Ledwo go trzymam.
Prążki może jakieś?
Pamiętajcie to, co powiedziałem na początku. Zawsze spotykajcie się z słabszymi, mniejszymi i najlepiej grubszymi. <laughs>